For today, in the name of freedom, we take the battle to them.
Siemano gracze Rise of Kingdoms, słuchajcie, dzisiaj jesteśmy na najbardziej chyba źle dobranym K V K, jakie mogło zostać dobrane, e, czyli na e, jeden dziewięć zero trzy, głównie powiem o nich, no bo to królestwo znam, e, jakby tak powiedzieć, grałem z nimi w K V K ostatnio, e, wiem, że to jest bardzo fajne królestwo, jeżeli chodzi o współpracę. Fakt, że mieliśmy tam parę uwag do nich ostatnio, ale w-, no koniec końców da, jak na to królestwo bardzo dobrze współpracowali z, e, z nami i fajnie, fajnie robili swoją robotę, gdzie wiemy, że to jest królestwo, które jakiś czas tam miało te przejścia, no kaczki są dość znane, e, jakby tak powiedzieć, jeżeli chodzi o, e, K D. E, no i to też jest dość stare K D, prawda? Więc, y, przejdźmy sobie ogólnie do meritum. Chciałem ogólnie przegadać z wami temat tutaj najbardziej porąbanego dobierania, jakiekolwiek Lilith potrafiła, e, zrobić. Moim zdaniem, nie wiem, czy widziałem gorsze. Może ostatni raz widziałem chyba, no nie wiem, co jeden dziewięć sześćdziesiąt było z dwa cztery osiem dziewięć w jednym, ale no tam znowu troszeczkę inaczej było to, więcej było tych K D, K D i dało się jakoś to tak po-, posklejać. I tutaj macie taki wykres, który dostałem jakiś czas temu, e, od, e, czekajcie, o. Macie wykres, jaki dostałem tam niedawno, jeżeli chodzi o ich tam, e, K P, siłę. Jak to mniej więcej będzie wyglądało? No bo na rzecz, jak to patrzycie, no to tak, mamy jeden siedem osiemnaście, bardzo dobre królestwo. Mamy jeden jeden siedem, królestwo Mimi. Może jest, e, starszy gracze będą ją kojarzyć, ona troszeczkę już tego roka gra. Nawet nie wiem, czy nie od początku. Mamy królestwo trzy trzy pięć pięć, mamy jeden dziewięć osiem jeden, mamy dziesięć dwadzieścia i trzydzieści trzy dziesięć. I powiedzcie mi, jak w takim tutaj rozwiązaniu, jak wziąć i złożyć dobre K V K, jeżeli chodzi o sojusze? Bo szczerze nie mam bladego pojęcia, jakby to, jakby to można było zrobić. Bo jeżeli na przykład połączymy Ziemię na przykład z Windem, tak? Czyli najsłabsze, nie, dwa, powiedzmy, czy najsłabsze, takie najsłabsze i najmocniejsze pod względem siły, e, no to, czy pod względem K P, no to można powiedzieć, ok, mamy tutaj ponad trzy miliardy, e, czy trzy trylion chyba już, tak? E, nawet więcej, cztery. A tu mamy gdzieś powiedzmy no z dwa, dwa osiemset, więc kurczę, <laughs> ciężko mi jest tak powiedzieć, czy to byłoby fair, nie? Jakikolwiek inne zestawienie, no gryzie się ze sobą. No i na co wpadły królestwa? Eee, jak to będzie wyglądało? Powiem szczerze, z tego co się dowiedziałem niedawno, bo to chyba wczoraj albo przedwczoraj dostałem informację, że jeden dziewięć zero trzy, e, czyli Fire, Ziemia, znaczy Fire, e, Ziemia i woda będą walczyć na wiatr.
Czyli trzy versus jeden. Czy sobie dadzą radę? Zobaczymy, bo jak widzicie tutaj na poprzednim, gdzie pokazywałem wam, tylko sobie to, to zminimalizujemy, no to mamy w tym, powiedzmy, takie dwie, e, no niby imperia, tak to nazwijmy, no to jest jakoś imperium są jako klasyfikowanie, ale te powiedzmy, nie wiem, nazwijmy to schodzącymi imperiami, bo po tych zmianach to ja też tak nie wiem do końca, jak to wygląda, ale myślę, że to są takie schodzące imperia, które jeszcze jakichś tam przerąbanych limitów nie mają. Więc mamy jeden dziewięć zero trzy i mamy jeden siedem osiemnaście, ale też jest jeden jeden siedem, jeden jeden siedem pięć. I teraz patrzę na statystyki, no to formalnie tutaj powinna być duża różnica, nie? No ale na K P już nie jest, bo jeden dziewięć zero trzy, gdyby dostało jakiegoś tam, powiedzmy, mm, nie dostałoby jeden osiem siedem dziewięć, tylko dostałoby jakieś królestwo pokroju e, takiego podobnego jak jeden jeden siedem pięć i e, mieliby tak po tych e, tam zbliżonych kapeków jak e, wiatr, no to okej, fajnie by wtedy można, dobieramy sobie ziemię, water, to się do, gramy lewa na prawą nawet wtedy e, i, i pewnie wiatr by był wtedy z ogniem, ziemia byłaby z wiatrem i by się pizgali na, wiecie, na luzie, nie? Ale tutaj, no, no, patrząc na to, jest to bardzo słabo rozwiązane, ale to jest tylko dzięki matchmakingowi Lilith. Lilith w grudniu zmieniła matchmaking. Dość dobrze o tym, może, może nie wszyscy widzieliście, może nie słyszeliście, ale zmienili matchmaking. Ten matchmaking jest dość taki średniawy, bo oni ten matchmaking wzięli i mm, no po dobieraniach innych królestw, też jak moje K D, też jak po innych królestwach widziałem, jest takie nierówne, nie? I kiedyś zawsze wam mówiłem, że y, cztery kampy jest najbardziej zbalansowane, czasem się zdarzało jakiś tam unbalans, ale więcej było tych rzeczy na plus niż na minus. W opcjach tych takich, gdzie mamy sześć kampów, więcej się zdarzało takich sytuacji, gdzie była jakaś mała różnorodność i K V K przez to były przegrywane. Tak jak my na przykład y, ostatnio tam przegraliśmy to K V K, no bo ten las w końcu w pewnym momencie pękł i nie dawał nam takiego wsparcia, jak ziemia dawała na przykład tam, y, jakby tak powiedzieć, naszym oponentom, y, czyli wiatrowi i ogniowi. Y, Dobrze powiedziałem wiatrowi? Tak, wiatrowi i ogniowi, więc w, w, już w tamtym momencie wiedzieliśmy, że wygląda to średnio. No ale to tylko dlatego, że las w pewnym momencie nie dał rady. No ale widzicie, to dobieranie też takie niby było ok, niby wiedzieliśmy, że las więcej pokaże, no jednak nie pokazał. Ziemia po prostu się dużo lepiej zaprezentowała i dużo więcej walczyła i miała dużo lepszy uptime, dużo lepsze kapeki, więc no kurde, ciężko mi jest tak to tak porównywać, ale już yy, można powiedzieć, że na tych sześciu kampach wiedzieliśmy, że zawsze coś tam się wykrzaczy. Przy czterech nie było takiego dużego problemu.
Nawet ostatnie, przedostatnie K V K grałem na dwa siedem trzy dwa, mi się zdaje, że było bardzo wyrównane. Gdybyśmy my jako kamp wtedy ziemi mogli lepiej wesprzeć jeden zero siedemdziesiąt dziewięć, to byśmy skończyli to z gwiazdą. Po prostu my nie daliśmy rady by jako dwa siedem trzy dwa i też jako e, królestwo, które miało nas najbardziej wspierać, bo oni byli, mieli być liderami, czy trzy dwa zero dwa, też w pewnym momencie sobie nie dało rady, e, ponieważ też dużo ludzi im zmigrowało, dużych, dużych, dużych ponoć welli, czy tam graczy, co ogarniało im walki, e, zmigrowało, wiecie, e, podczas dobierania lub też podczas K V K, bo takie sytuacje się zdarzały, więc e, no kurde, e, widzicie, no to, to, to teraz, teraz to już nie wiem, czy oni w końcu dojdą do tego. Zgłaszaliśmy to na content kreatorach, mówiliśmy o tym im, że to nie wygląda dobrze i wypadałoby to zmienić, bo naprawdę jest średnio. Wypadałoby zrobić przede wszystkim to, żeby dopasować lepiej te K V K i żeby lepiej można było dobierać królestwa, no bo to nie wygląda dobrze, to wygląda naprawdę średniawo. Więc no, zobaczymy, co będzie. Ja osobiście mogę powiedzieć tylko tyle, że na pewno tam będę się starał dużo rzeczy, jakby tak powiedzieć, poruszyć, żeby oni też mieli wiedzę, bo fakt faktem to, co było z tymi hornami, które widzieliście, gdzie te anonse wyskakiwały, to różne fajne, niefajne, to, to też można powiedzieć, że troszeczkę zasługa nie tylko community, ale też content kreatorów, bo my to bardzo mocno tam poruszyliśmy. Dużo pisaliśmy, wysłaliśmy screenów, które deweloperzy zobaczyli, że rzeczywiście no nie, nie jest, nie jest to, co oni by chcieli i idzie to w złą stronę i dlatego to zostało tam y, chyba po dniu albo w ten sam dzień zawieszone y, i tego nie ma. Więc uważam, że to jest bardzo dobry ruch, więc jakoś tam mamy posłuch u nich, więc mam nadzieję, że tutaj przy tym dobieraniu też, że kolejne K V K, które będziemy grać, nie będzie tak e, rozklekotane. No ale współczuję tutaj, bo w tym momencie może być tak, no tutaj wiecie, gramy, to grają dwa K K D na sześć i oni będą mieli ciężko to wygrać, no chyba że naprawdę grają super i są, nie wiem, potrafią zagrać tak jeden dziewięć sześćdziesiąt i pokazać skilla. No ale jeżeli nie, no to tutaj wiecie, jeden dziewięć zero trzy mi się zdaje, że może być jeden z faworytów wtedy przy, przy gwieździe, przy wygraniu. Tak samo jeden dziewięć osiem jeden e, też tutaj może pokazać pazurka razem z trzy trzy dziesięć, więc no bardzo, bardzo ciekawe to K V K wygląda. E, Ledge jest też bardzo, bardzo kijowo dobrane, kijowo to jest roz, e, e, zrobione, więc wy jako tutaj ludzie, którzy też myślicie, e, przeglądacie różne K D ki, K V K, oglądacie, wiecie, jak to gra, jakie e, idą e, marsze, e, no interesujecie się tymi K V K, no to możecie sami zobaczyć, że to jest chyba najbardziej unbalanced K V K, jakie widzieliście w ever. Ja tylko, tylko mogę być powiedzieć tyle, że od jeden dziewięć zero trzy z nimi rozmawiałem, Że są też bardzo zdziwieni, też dziwne ta sytuacje wychodzą. Co mi się wydaje, że są troszeczkę pokrzywdzeni, moim zdaniem, bo gdyby dostali tego drugiego sojusznika lepszego, to to K V K byłoby naprawdę niezłe. Tak jak to K V K, które za niedługo będziecie mieli filmik omawiający, który wam streamowałem, gdzie gra trzy trzy siedem dziewięć, jeden zero siedem dziewięć czy też dwa dziewięć zero sześć. Tamto K V K jest no, na bogato. To co tam się dzieje, to w ogóle tam jak widziałem K P i D K P na trzy trzy zero dziewięć to jest... Pff, mi się wydaje, że tam jest bardzo fajnie zbalansowany właśnie K V K, lecz oni się wcześniej zapisali niż teraz te królestwa, które, które były, ale tam po prostu jest widać, że ta Brytania jest dobrze zbalansowana, takie jest moje zdanie. Zresztą to będziecie mieli w oddzielnym odcinku. Tu po prostu to K V K, gdzie mamy jeden jeden siedem pięć, jeden siedem osiemnaście, jeden dziewięć zero trzy, bo to są takie najpopularniejsze królestwa. No wygląda to średnio. Wygląda to średnio i, i chłopaki tutaj sobie to, to na pewno jakoś będą chcieli w K P kach odbić. Zobaczymy, jak to tam będzie, bo nie będę ukrywał, jeden dziewięć zero trzy też troszeczkę mnie królestwem interesuje, tak samo jak jeden siedem osiemnaście, jeden jeden siedem pięć, ponieważ stamtąd też pewne propozycje padły, no ale zobaczymy, jak to będzie wyglądało przyszłościowo. Mi się zdaje, że można na tą chwilę to spokojnie okrzyknąć najbardziej sła-, słabym dobieraniem, jakie Lilith miała w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, a rok się dopiero zaczął, więc będzie tego pewnie jeszcze więcej, chyba że oni to poprawią, co sugerują nam w wpisach, że oczywiście wiecie, to jest beta, my pracujemy nad tym, my przez cały czas to rozwijamy, chcemy dla was lepiej, no klasyka, nie? Lilith musi jakoś nam pomóc, żeby ta K V K nam się grało lepiej, to dobieranie było dobre, no i też dyplomacja, żeby kurde nie była tak rozjechana jak na przykład u nas, yy, gdzie jedni przekupują drugich, a tutaj przypuszczam, że też te dyplo bardzo długo trwało i też musieli to ogarnąć, więc tyle ode mnie. Dzięki wielkie, że jesteście, dzięki, że wspieracie kanał. Do zobaczyska, lajkujcie, subujcie, udostępniajcie, lećmy dalej, pchajmy to do przodu. Hejo!